Prośbę do komisarza wyborczego o ponowne przeliczenie głosów, a przede wszystkim o przypatrzenie się głosom nieważnym, które zostały w dość dużym procencie, niewspółmiernym do pierwszej tury, ale tak samo do innych miast w Polsce, oddane podczas ostatniej niedzieli podczas wyborów.
Mhm, ale komisarz wyborczy mówi, że to nie ma żadnej mocy prawnej, że jedynym władną instytucją jest sąd.
Nasz mecenas doradził nam taki sposób rozwiązania. Oczywiście mamy czas na to, żeby złożyć taki wniosek do sądu i prawdopodobnie tak się stanie. Chcemy po prostu jak najszybciej, w ten sposób chcielibyśmy jak najszybciej dotrzeć do tych kart do głosowania i wyjaśnić te wątpliwości. Jeżeli różnica między kandydatami jest praktycznie niewielka, a ilość głosów nieważnych prawie dwukrotnie przewyższa ilość różnicy pomiędzy kandydatami, to rodzą się wątpliwości. Pierwszą wątpliwością, bo najistotniejszą jest to, że prawie 332 osoby poszły do wyborów poprzez zamieć przez śniegi, tylko po to, żeby skreślić nazwiska, krzyżyki przy dwóch kandydatów, przy nazwiskach dwóch kandydatów. No wydaje się to co najmniej zastanawiające. Poza tym w niektórych komisjach było tych głosów więcej, zdecydowanie dużo wręcz, a w niektórych ich po prostu w ogóle nie było.
Mhm, ale panowie nie mieliście w komisjach swoich ludzi?
Mieliśmy swoich ludzi, tym bardziej relacje ich też odbiegają od tego, co mamy później w wynikach. Dlatego jest wiele wątpliwości, które trzeba wyjaśnić.
Mhm. No ale komisarz tutaj mówi, że no, nic z tym nie zrobi, bo nie może sprawdzać głosów, nie może w ogóle, nie ma dostępu do karty do głosowania, jedynie sąd.
W takim razie przygotujemy odpowiedni wniosek do sądu i to mamy tylko rzucić taki wniosek. Chcemy jeszcze zebrać opinię naszych mężów zaufania, członków komisji, tak aby ten wniosek był w miarę kompletny i aby wyjąć jak najwięcej opinii, które by potwierdzały nasze przypuszczenia.
Termin upływa w niedzielę.
Będziemy się spieszyć.
Mhm.
My postaraliśmy się o swego rodzaju symulację i z tej symulacji wynika jednoznacznie, że są w Wałbrzychu komisje, gdzie hurtowo właśnie w tych komisjach, gdzie przegrywał nasz kandydat, były unieważnione głosy ze względu na postawienie dwóch krzyżyków. To, co powiedział Mirosław, pada śnieg, jest zamieć i ludzie idą tylko po to, żeby postawić dwa krzyżyki przy dwóch kandydatach. Ja w to nie wierzę. Takich głosów w całym Wałbrzychu było ponad 300, a więc tyle, ile wynosi różnica między kandydatami. Widzicie Państwo, są komisje w Wałbrzychu, gdzie wszystko było w porządku, nic się nie działo. Natomiast później po 19, po 20, po 30 głosów jest uznawanych za nieważne poprzez postawienie dwóch krzyżyków. Proszę mi wierzyć, to naprawdę daje dużo do myślenia i stąd ta nasza symulacja. W tych komisjach, gdzie wygrywa zdecydowanie Piotr Kruczkowski, proszę zobaczyć, 27, 18, 12, 20, 21. To są wszystko głosy nieważne ze względu na postawienie dwóch krzyżyków.
Mieliście tam swoich ludzi?
To, co powiedział Mirek, mieliśmy swoich ludzi, ale ludzie przez 12 godzin, jak trwało głosowanie, czy 14, no nie byli w tych komisjach, dlatego, wie pan, też różnie liczono głosy. Powinno być tak, że długopisy są odkładane. My mamy sygnały już takie, że te długopisy nie były odkładane w niektórych komisjach, a poza tym w nie wszystkich komisjach mieliśmy swoich ludzi, ponieważ na 70 komisji w Wałbrzychu mieliśmy ludzi tylko w 50 komisjach. Natomiast pan prezydent swoich urzędników miał praktycznie w każdej komisji.
Dobrze. Dziękujemy bardzo.